Aby połączyć telefon z Twoim pojazdem Can-Am, włącz zapłon. Następnie przejdź do sekcji Opcje, Bluetooth, Telefon, Dodaj telefon. W tym momencie na Twoim telefonie w ustawieniach Bluetooth połącz się z BRP Connect i gotowe. Aby połączyć kask z systemem multimedialnym Can-Am, w sekcji Bluetooth wybierz kask kierowcy bądź pasażera, upewniając się, że ma włączoną opcję Bluetooth. Następnie poczekaj, aż system połączy się z Twoim urządzeniem. Aby przełączyć pomiędzy głośnikami a kaskiem, należy przejść do sekcji Opcje, Audio Out i wybrać interesującą nas opcję lub z poziomu konsoli wcisnąć dedykowany temu przycisk. O więcej szczegółów zapraszamy do naszego salonu lub na stronę internetową perfectmoto.pl.